Siemano, widzę, jestem Kinko, to jest pierwszy odcinek z fabuły Fortnite'a. W dzisiejszym odcinku chciałem wam powiedzieć, e, co będzie w nowym sezonie. Nagrałem też shorty z tego, e, co z nowych lików i tak w ogóle. E, I jeszcze powiem, e, powiem wam to w filmie. Ci, co oglądają filmy, to będą mieli też w filmie. Czyli tak, będzie ładowana pompa, kitka i granatnik. Mitycz, możliwe, że mi, mityczna będą w takich gabletach, w takiej nowej miejscówce. E, to było osiedle e, zaćmienia w tej miejscówce, no takiej gabloty, gdzie będzie Tunigan Midasa. E, pompa kitka i granatki kitka, według tak jak mówił Miigao, bo to jest od Miigao ściągam, tylko że po prostu on mi tam, e, tam mówił dla widzów i ja oglądałem go, bo u niego po prostu są najlepsze liki, ja w ogóle. Um, Jeszcze będzie miejscówka bezlitosny odwrót i będzie, no i tyle. Pa!